Piątek, piąteczek, a więc Piątunio, dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Minęła szósta, przed mikrofonem Krzysiek. Po tych wszystkich seriach z zeszłego tygodnia nadszedł czas na Piątunio. To ostatnie spotkanie w tym roku. W przyszłym tygodniu będzie już styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego i zobaczymy się na wszystkich seriach. Zaczniemy rok z P A P M Podcast. A teraz o tym, co mam wam do zaoferowania jeszcze w tym roku i w najbliższych dniach. Audycja sylwestrowa, dużo muzyki i podsumowanie roku. Recenzja W głowie się nie mieści, którą planuję, ale jak wyjdzie, no zobaczymy. Tak jak audycji sylwestrowej możecie spodziewać się audycji noworocznej. Razem przywitamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. A jeszcze dzisiaj zapraszam was na pięć dni info. Ostatnie w tym roku. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.